Jak zawsze na początek miesiąca mamy dla was garstkę premier gier, filmów i seriali. Ja jestem Hegmund, a wy oglądacie Just Geeks. Guy to przeciętny urzędnik bankowy, który zupełnie przez przypadek odkrywa, że jest drugoplanowym graczem w otwartej grze wideo. W rzeczywistości pozbawionej ograniczeń postanawia wziąć sprawy w swoje ręce, ocalić swój świat i zostać bohaterem według własnego scenariusza. W główną rolę wcieli się Ryan Reynolds. Legion Samobójców The Suicide Squad to kontynuacja Legionu Samobójców z 2016 roku. Ponownie ujrzymy Harley Quinn, w którą wcieli się Margot Robbie, czy kilku innych znanych nam już złych twarzy. Ale pojawi się tutaj również wiele nowych złoczyńców, w tym King Shark, Peacemaker czy Bloodsport. What If to serial inspirowany serią komiksów wydawnictwa Marvel Comics o tym samym tytule. Przedstawiać ma on alternatywy wydarzeń ukazanych w filmach MCU. Twórczynią serialu jest AC Bradley, która odpowiada za scenariusz. Reżyserią zajął się Brian Andrews. W serialu głosu użyczy Jeffrey Wright oraz aktorzy, którzy zagrali w filmach z franczyzy. Naraka wygląda nieco jak połączenie Sekiro Shadows Die Twice z gatunkiem Battle Royale. Ta sieciowa gra akcji stawia na dynamiczny, zręcznościowy system walki oparty na atakach, blokowaniu i parowaniu ciosów. Akcja rozgrywa się na cyklicznie kurczącym się obszarze. Autorzy zapowiadają całkowitą swobodę w poruszaniu się, czego najwyraźniejszym przejawem jest linka z hakiem zdolna zaczepić się na każdej powierzchni. Dzięki gadżetowi sterowana postać może natychmiast dostać się chociażby na dach budynku. Humankind jest turową strategią, której założenia mocno przypominają serię Civilization. Gracze prowadzą cywilizację przez 6 kolejnych epok, zaczynając od ery koczowniczej. Akcja rozgrywa się na losowo generowanej planecie. Gracz decyduje o kierunku i sposobie ekspansji, rozwoju miast czy rozwijaniu sił militarnych. Przy przejściu do kolejnej ery należy wybrać jedną z 10 cywilizacji inspirowanych prawdziwymi historycznymi społecznościami. Każda wiąże się z bonusami, ale też karami. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Linki do naszych social mediów możecie znaleźć w opisie. Mówił do Was Hegmund, trzymać się ciepło, cześć!